Drodzy Państwo, dzisiejszy dzień spędzamy właśnie w tematyce zdrowego odżywiania. A zatem jak najbardziej na miejscu jest, aby zapoznać się z dorobkiem zespołu szkół numer siedem w Tychach, który dzisiaj razem z nami ma szansę tutaj wspólnie egzystować, bawić się, ale co istotne, właśnie zainteresować Was, drodzy Państwo. Obok mnie, po mojej lewicy,
Marcin.
świetnie, Marcin, mój imienniku, zdradź mi, dlaczego warto zainteresować się właśnie zespołem szkół numer siedem? Co ciekawego odnajdziemy u Was, czego w innych szkołach nie znajdziemy i w którym kierunku tak naprawdę mamy szansę rozwijać swoje pasje.
Przede wszystkim w naszej szkole jest wiele ciekawych zawodów. W technikum jest technik żywienia i usług gastronomicznych. To jest nasz kierunek i jest technik hotelarstwa. W szkole zawodowej jest cukiernik i kucharz.
Doskonale. Dzisiaj widzę, że Wasze stoisko cieszy się absolutnie niezwykłym wzięciem, zainteresowaniem, bo przypomnijmy, ten dzień ściśle związany jest właśnie z technikami zdrowego żywienia. Ale z pewnością, jak wiele, wielu adeptów, rzecz jasna nowych, wchodzących w tę branżę i w zagadnienia związane z zdrowym odżywianiem, kierowałem do Was zapytania, w którym kierunku właściwie zmierzacie, podążacie i rzecz jasna, gdzie możecie dalej rozwijać swoje umiejętności, czyli na przykład praktyki. Zdradź mi, przyjacielu, gdzie Ty odbywałeś?
Ja odbywałem praktyki nad morzem w Międzywodziu. Jest to hotel Marena. Jest to dosyć duży hotel, także szczyci się wieloma salonami.
Doskonale. Koleżanka po mojej prawicy?
Magda.
Świetnie. Gdzie Ty odbywałaś swoje praktyki?
W hotelu mm, Amatus Beach Hotel na Cyprze w Limassolu.
Wow, świetne, piękne, niezwykłe krajoznawcze miejsca, ale wiem, że niektórzy z Was również bywali w niesamowitych, rzecz jasna, egzotycznych miejscówkach i mogą się tym z nami podzielić. Ale to za moment, jak dotrą do naszego stanowiska. Moi drodzy, przypomnijmy, Szkoła Dobrego Smaku, czyli tak naprawdę dzisiejszego dnia wspólnie egzystujemy z zespołem szkół numer siedem, a ta oto szkoła daje Wam gwarancję zatrudnienia dla kierunku piekarz. Bezpłatne praktyki w całej Europie. Bezpłatne zajęcia praktyczne w śląskich przedsiębiorstwach. Bezpłatne zajęcia dodatkowe profesjonalną kadrę nauczycielską, liczne imprezy edukacyjne, dobrze wyposażone pracownie, dużą ilość zajęć właśnie z języków obcych, bo też macie szansę dużo podróżować po świecie właśnie pod skrzydłami swojej szkoły.
Pomoc materialną dla uczniów, stypendia dla tych najlepszych oraz atrakcyjne formy nauczania i szerokie możliwości rozwoju. Drodzy Państwo, zatem gorąco zapraszamy, bowiem przypomnijmy, dzisiejszy dzień niesamowicie twórczy, kreatywny, a zatem poszerzamy własne horyzonty nie tylko w materii edukacji, ale również właśnie zdrowego żywienia. A zatem gorąco i serdecznie zapraszają Was uczniowie na stanowisko zespołu szkół numer siedem w Tychach, gdzie z pewnością, jak wcześniej wspomnieliśmy, poszerzycie własne horyzonty i dowiecie się, w którym kierunku może podążać Wasza kariera. A zatem gorąco zapraszamy, zespół szkół numer siedem w Tychach. Mamy to?